Cześć siemaneczko moi drodzy, z tej strony Malberio i witam was już w 19 odcinku, gdzie bijemy codziennie po 5, 10, 15 bossów na odcinku, moi drodzy. Seria jest codziennie przez rok, także zachęcam do zostawienia łapki, subika, komentarza. Oczywiście z tego momentu dziękuję dla wspierających tych nowych, jak i tych starych, którzy subują już prawie rok. Holaczku, pozdrawiam. No i co widzowie, zapraszam was, dzień 19, czas zacząć. A dzisiejsze bosiki zaczynamy sobie od jaskółeczki. No i niestety dała defa w dystans, także możemy tutaj sobie zmienić. Dwa punkty PA w psychodefensywę można sobie rzucić. Nie więcej, bo i tak jesteśmy fizolem, więc raczej to i tak nas będzie trafiała. Gałganiara, dobra. Teraz możemy bić, dam sobie spięcie stratega i tyle powinno wystarczyć. Reszta to full ataki. Nawet się zastanawiam, czy nie lepiej czasami jest stanąć 1-1-1 w defie. Czy tak by nie było lepiej, bo to i tak chyba nas będzie trafiać. O, 4000 krytyk, ładny siad. Dobra, 6000 PŻ jej tylko zostało. Jak teraz nie da... Dobra, nie dała strefy dystansowej, także lux, możemy sobie dobijać jaskę. I zara harpiątka. Oho, Holak będzie mnie bił. Oczywiście pozdrawiam Holaczka. Dobra, jaska zabita. Elegancko, teraz same harpiątka ubić zostało. O, na hita padają, co jest? Chyba jakiś mocniejszy bufek się wkręcił. Od rycerza. Dobra, coś za mula nie wciska. Ja pierdzielę, co on nie widzi tego? Dobra, ubiliśmy. I uwaga, czy coś spadnie z pierwszej jaski? No niestety, w ogóle nic nie poleciało, tylko psychodoświadczenie. Dobra, i cykamy drugą jaskółkę dzisiaj. Tym razem już się nie zdefiła na dystans w pierwszej walce, w pierwszej rundzie znaczy. Także lux. Bufka dostaliśmy od rycerza, ale widzę, że nie potnął do końca. Więc ciekawie, bo tutaj zatrucie chyba może dać. Także żeby zaraz kondycji całej nie stracił. Ale dobra, my ostatnio trafiamy coś. 5 ataków i 5 trafionych. Teraz sobie polecimy w harpiątko. Ze zwykłego, precyzyjnego strzału. O kurde, ten nawet mierzone daje. Co za porządny rycek. No i dobra. I teraz jak dobre krytyki siądą ze 2, to mamy zabitą jaskę. Chciałbym. Naprawdę czekam, aż zobaczę jakieś porządne krytyki, ale kurde, coś nie siada. Dobra, mam nadzieję, że Holaczek mnie nie będzie bił teraz. 5 PA i nic.
Dobra, zdefiło się na blisko, na fizyczne, to sobie dobijemy teraz. Mam nadzieję, że bufa nie będzie mi dawał. Dobra, nie dał. O, i krytyk na zakończenie akurat. Szkoda, że nie wcześniej. Dobra, tutaj już mierzonego nie musiałeś dawać, ale spoko. Może się przyda. I uwaga, druga jaska, czy coś odda? O, klif bakalarski. Dobra, widzowie, spotkałem widza, słuchajcie. Betoniaura. Pozdrawiam serdecznie, bo zapytał się, czy może pozdro na odcineczku, więc pozdrawiam. Teraz Waldarok dla kontentu. W ogóle możecie dać znać mi w komentarzach, widzowie, czy chcecie na przykład, żebym ja lepiej się oglądał wam, jak chodzę z kimś bossy, czy lepiej samemu. Też możecie dać w komentarzach, będę bardzo wdzięczny, jak napiszecie. Jak dacie info, co i jak lepiej. Dobra, wszystkiego debuffa daliśmy, więc zajebiście. Holaczka ochry oczywiście musi raz przepuścić, bo nie wytrzyma. Nie no, jednak te 86% widzowie na ochro, na szansę ochronienia, to na Broken Ranksowe procenty to jest mało moim zdaniem. To jest naprawdę mało. Dobra, jakieś kryty? Ej, tutaj w ogóle nie słychać dźwięków jak smok tupta. Więc ostro. 90% mamy i nie trafiamy. Dobra, mierzony w las, to teraz w ogóle będziemy mieli bardzo dobre procenty. Chyba, zaraz zobaczymy. Coś tam podmucha na nas. 84, 73? Ale krytyk 7000 coś wchodzi. Bardzo ładnie. No i dobra, czwarta runda i zabijamy. Gałgana. Waldaroga. Proszę, daj jakiegoś dropa. Ostatnio dałeś wirweny, także... No niestety, trop trwogi, wielka flasza many i psychodoświadczenia. I modliszki oczywiście też nie może zabraknąć. Lecimy sobie z modlichą. Czekajcie, jak ja tu dawałem? 1, 1, 2 defa, dobra, spoko. Nie trzeba go zwiększać, bo mamy pięknego rycerza, który mam nadzieję, że nie zginie na modli. Ale ma 3657 PZ, a ma setny poziom, to jest dobrze? Weźcie, dajcie znać w komentarzu. To jest chyba tak w miarę jeszcze, co? Tragedii nie ma. Czy ja chcę dawać spięcie? Spięcie mogę dać. Stratega raczej nie muszę, to możemy sobie zdjąć. Defa z psychicznych. Pamiętajcie widzowie, żeby zostawić kciuka w górę, jakiś komentarz po sobie i oczywiście subskrypcję możecie zostawić na kanale. Będę bardzo wdzięczny. Czym więcej subów, tym lepiej, ale lecimy bardzo ładnie, także naprawdę dziękuję wam z całego serduszka dla tych, co zostawiają subiki. I uwaga, czy w końcu coś poleci? Z modliszki, chociaż z modliszki mieliśmy waakany chyba. Zdropiliśmy raz. O, jest widzowie coś. Subdrift Anny. Dobra, zobaczmy, po ile to chodzi szybciutko. Subdrift Anny. 270k, no nie za dużo. To jeszcze Holaczek chce nam chyba oddać w ogóle coś.
A zwary duchów? Nie, no ja tego nie chcę, nie bierzemy tego. Teraz trochę odmiana, bo jest to, widzowie, duch zamku przygodowy. Przygodowego dawno nie biliśmy, a pamiętam, że jak biliśmy w jakimś ostatnim odcinku, to zginąłem niestety na nim. Myślę, że teraz z rycerzem to nie mam co się obawiać. I co na luzie zrobimy. Ale kolekcjoner ma 11 tysięcy PZ, to dwie rundy minimum, żeby go zabić, myślę. Mamy słabe rysówki, ale to chyba nie szkodzi i tak. W sumie teraz zauważyłem, że jak nie trafi jednego strzału, to nawet w dwie rundy nie zabijemy kolekcjonera. Ale dobra, będziemy próbować. Na szczęście wszystko leci w rycerza. Także luks. Chyba że jakiś krytyk w końcu siądzie, to też będzie dobrze. Spięcia raczej nie będę dawał na razie. W ogóle duch zamku ma 20 tysięcy PZ na przygodzie. Więc nieźle. Dobra, damy sobie tak. PZ dużo nam nie zabrali. No, jakiś krytyk? Kurde, nie chce siąść coś. Dobra, mierzony wbił, więc luks. A lecimy sobie dalej. Zmysł jeszcze na 3 rundy mam. No niestety dostaliśmy spięcie i otępienie. Dobra, damy sobie spięcie, stratega. Może dam całego debuffa, spróbuję przynajmniej. Spięcie, strateg. Czekaj, spięcie, strateg, piach w oczy i lodowa. I zobaczymy, może jakimś fartem wszystko wejdzie i będzie zajebiście. Dobra. Lodowa nie siadła. Piasek raczej wydaje mi się, że siądzie. Może sobie z lodowej pobijemy. Żeby jeszcze tak mu dołożyć troszeczkę tych debuffów. O, jakiegoś laga miałem przed chwilą. Dobra, lodowa siedzi. Z lodowej po 1200 bijemy. Teraz damy preckę i przy okazji zobaczymy, ile z precki będziemy bić. Fajnie, że całego debuffa udało się wsadzić. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć debuffów ma. Dobra. I 7 rund to bijemy, ja pierdzielę. Ej. Dobra, z precki mniej bijemy, myślałem, że więcej będziemy bić. No dobra. Teraz powinniśmy zabić. 8 rund aż. Ja cię chwyca. Dobra, to daj jakiegoś dropa nam. Gałganie te. Apple? Ta, nie gadaj. A kurde, myślałem, że zobaczył, że Epic poleciał na czacie i temu napisał Apple, ale nie. Trop lęku, nie Apple. Fajo też nie może zabraknąć. Niestety, nie jest to na przygodzie, bo się rozstaliśmy z Ryckiem, ale i tak chyba byśmy musieli druida w ogóle ogarnąć, żeby przygodę zrobić. Raczej we dwójkę byśmy nie dali rady, chyba żebyśmy Konowała ogarnęli sobie. To może i tak. Albo motylka, ej, w sumie mogę wziąć motylka. To byśmy na ludzie sobie dali radę.
Ale dobra, jestem też ciekaw w komentarzach właśnie, co wy powiecie na to, żeby latać cały czas z kimś, a nie żeby solo bić te boski. Bo to też jest ważne, czy wam będzie takie coś pasowało. Raczej mi się wydaje, że chyba tak, ale nie wiem, dobra. Zobaczymy odzew w komentarzach, jak to będzie wyglądało. Dobra, dostaliśmy zatrucie, dostaliśmy w ogóle jakieś zaburzenie elektromagnetyczne. Nie wiem, co tu się dzieje. Kurde, ile debuffów nam dało. Dobra, ale ubiliśmy w czwartej rundzie, więc luks. I uwaga. Inhibitor korundowy, w końcu coś oddało, to jest trzeci odcinek. Dwa były bez dropa. I za trzecim razem coś oddało w końcu. GMO. Czas zacząć. Oczywiście deszczyk w pierwszej rundzie musi być obowiązkowo. W ogóle dzisiaj byliśmy na live'ie Htagę. Jutro będzie live gdzieś około 16, widzowie, jak wstawię ten odcinek, więc pamiętajcie, żeby zajrzeć, zobaczyć, co się dzieje. Byliśmy dzisiaj 3 razy chyba Htagę, albo 2 razy. I niestety nie było żadnego dropa. Waldaroga też biliśmy, myślę, 10 razy chyba około. I też nie było żadnego dropa, także dzisiaj boski naprawdę nie oddają. Jeżeli na odcinku jeszcze mi nic nie odda, to będę w szoku, naprawdę. Żadnego rarka dzisiaj nie widzieliśmy, pomimo odcinka, pomimo streama. Chyba że w końcu tutaj coś odda. GMO. Zobaczymy no. Czy zabijemy teraz? Raczej nie. O, dobra, krytyk siadł. 4145. Dobra. Mamy coś. A z waryków, troplenku 1, średnia flasza zręczności. Średnie flaszki w cenie, także luks. Kolejne pozdrowionka dla widza Kamux. Pozdrawiam serdecznie i mam nadzieję, że jeszcze się spotkamy na tej mapce nieraz. No i mamy V2, mojego nieszczęsnego bossa, którego nienawidzę, ale chodzę też trochę dla kontentu, nie powiem, że nie, bo widziałem, że widzowie lubią oglądać, jak się strasznie dużo wywalam na bossie. Także dla kontentu, widzowie, dla was. Możecie zostawić łapeczkę, suba, jakiś komentarz, będę wdzięczny. Mam nadzieję, że nie zginę. Tyle wam powiem. Dobra, damy sobie tak, tak. I teraz, aby trafiać. No, na 71% niestety nie trafiliśmy 4 razy. I jeszcze dostaliśmy stratega. Dostaliśmy wszystko, widzowie, wszystko co najgorsze dostaliśmy. Dobra, ja mu chyba po prostu to co trafi, to trafi i tak nas zabije. No właśnie. Ale dałem dupki trochę. Moim zdaniem, powiem wam szczerze, wydaje mi się, że V2 jest jakoś tak zrobiona przez tych, co robili tą grę, co nie? Że ona jest tak zrobiona, że cię trafia na przykład na 32% parę razy, a ty jej na 60 czy tam 70% nie możesz trafić w ogóle, co nie?
I zawsze, i to na V2 tak, tak mocno widać. Czemu inne boski tak nie mają, że trafiają cię na takie małe procenty? Tylko V2, te czujki tutaj. Ta cała instancja jest tak zrobiona jakoś dziwnie. No i znowu nie trafiłem na 70 parę procent, a to nas na 30% trafia. Moim zdaniem coś jest nie tak z tą V2. Coś oni tam się pomylili z czymś i nie tak coś wpisali. O. No i widzicie, i to prawie wszystko trafia. Nienawidzę tego bossa, naprawdę. Dobra, proszę zbij trochę HP, jest krytyk. No i na 73% nie trafiamy znowu. Full seria nietrafionych strzałów. Dramat. No i taran. Ale przynajmniej stratek nam mija. No i giniemy. A, widzowie, nie mogę, nerwowo. Normalnie tyle potek, co nam wyżarła dzisiaj, to chyba żaden boss mi tyle nie wyżarł w przeciągu ostatniego miesiąca. To jest dramat. Spróbuj trafić, no nie no, na 32%. Może macie jakąś własną taktykę na tą V2, to możecie dać znać, ale wydaje mi się, że to jest RNG kompletne i że tutaj co nie zrobimy, to i tak będzie tragedia. No, 20% masz. Na szczęście nie trafiła. Dobra. Proszę nie traf. No niestety taran w las. Ale dobra. Dajemy sobie tak, 5 ataków po 1 pa i trzymamy kciuki, żeby siadło. Proszę nie, dobra. Dobra, mamy to, jest. Teraz uwaga, czy coś spadło. No tak, oczywiście, jak zawsze. Same śmieci. Odkąd Krzywy powiedział idź wieżę, od tej pory chodzę ją cały czas. <laughs> Taka anegdotka, widzowie, naprawdę. Krzywy przywołał wieżę na moich odcinkach. I w sumie ma rację, bo tutaj są 3 bossy aż. I naprawdę mi się wydaje, że z wieży jest duża szansa na drop, nawet anabolika czy czegoś tam. I ostatnio się dowiedziałem, że tylko tu sub-orby lecą, co nie? Nie lecą B-orby, a myślałem, że lecą, także lipa trochę, ale dobra. I teraz Gregorius. Ogólnie mam wrażenie, że z Gregoriusa prawdopodobnie coś zdropimy za niedługo. I mówię o tym szczerze, bo on chyba jako jedyny z tych bossków na wieży mi zawsze dropy mu dawał. Chociaż ostatnio to się zmieniło i Kadira w sumie chyba dała 2 dropy. Jeden na odcinku, a drugi jak już sobie biłem bez odcinka. Ale dobra. Ej, dwie rundy Jubita Lux. No i co teraz wypadnie? Azwary i strażniczy łuk lwa i młodości, 132 psycho. No to dawaj, Kadira, ratuj odcineczek, jakiegoś epika możesz zarzucić. Może takie imisindo jakieś. Fajnie by było. Tak by poleciało. Dobra, damy sobie spięcie. I bijemy. I uwaga, epic, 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 widzowie. Ostatnio jak tak mówiliśmy z Holaczkiem, to mi buty śladu wypadły, czy jakieś coś takiego. Z Heurokratosa. Także może będzie tym razem, zobaczymy. Epic, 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 epic. I uwaga. O kurde, ty, co dało?
Hej, dobra, widzowie, mówcie epic, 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 słuchajcie, bo to są jajca. Mamy Lycmary z redukcja obrażeń od zwykłych przeciwników. Woet, czekajcie, sprawdzamy to, ale jaja. Nie sądziłem, że tak odda. Ale myślałem, że już epic w ogóle. Support Woet, 300k, no niestety bardzo tani. I mamy Sidun. Szansa na przełamanie Farida. Ty, czekaj, to jest support, tak? Ty, E, A, ty. Ty, E, A, ty. Dobra, zobaczmy szybko. Ty, E. Aj, kurde, też tanie. Ale 3 brąz poleciał. Dobra, widzowie, zawsze to coś, co nie? C poleży, się zwiększy na wartości trochę. Dobry, ale lecimy dalej, ale oddało fajnie. Teraz mamy duszka zimna. I ogólnie dla widza miałem skoczyć Mario chyba. Harda. Więc jak coś, widzu kochany, ten co dałeś komentarz, skoczę jutro. Jutro skoczymy Hard Mario i zobaczymy, czy coś poleci, bo widziałem, że tam pisałeś nawet chyba dwa razy. Albo raz, nie wiem, nieważne, ale skoczymy. Dobra, damy sobie spięcie i precyzyjną. Ogólnie bardzo mnie ucieszył ten podwójny drop, jak mam być szczery. Naprawdę, zaskoczył mnie. Ogólnie teraz to też napisał do mnie jakiś Bartek Voodoo, chcesz iść normal Aqua, last slot? W ogóle to jest mój widz chyba, coś kojarzę. Nie, na razie nie chcę iść Aquy, chociaż na odcineczku taka Aqua. Nie, jutro chyba skoczymy. W sumie jutro mogę Aquę ubić z holaczkiem, jeżeli nie był. Więc jak chcecie, to dajcie znać. Trop niepokoju, Claymore, smoka i kondycji. Ostro. Teraz duszek energii. Oczywiście deszczyk, jak zawsze. Strasznie bym chciał wydropić, bo to jest przygoda ogólnie, co nie? Chciałbym bardzo dużo wydropić z tych duszków, nie wiem czemu. Ogólnie liczę na to, że jak za rok czasu będzie ta noc zabójców, ten evencik, to będę naprawdę o wiele, o wiele drożej sprzedawał te itemki, nawet niż teraz chodzą. I strasznie na to liczę, bo w sumie teraz, patrzcie, ile czasu minęło od tego eventu, co był, od tych eventów i te ceny dalej się utrzymują drogie. To co będzie za rok, jeżeli nadejdzie taki evencik? Co wtedy będzie? Wtedy może być jeszcze drożej i jeszcze w sumie droższe itemki, więc może naprawdę sporo pieniążków zarobimy. Dobra, a teraz zobaczmy, czy z duszka energii coś wypadnie. Niestety nie, tylko trop niepokoju, serce upadłego rycerza. I znowu Claymore wzmocnienia i siły. Claymore to się czyta pewnie, nie wiem, czy to jest polska nazwa, czy nie, nie wiem. I ostatni z duszków, duszek ognia. Z niego mieliśmy ostatnio dropa, kto nie oglądał, to współczuję. A kto oglądał, ten łapeczka w górę, oczywiście subik, komentarz pod odcineczkiem, będę bardzo wdzięczny. Dobra, i zobaczmy. Zobaczmy, co tu się stanie. Czy jest jakaś szansa na dropa? Zawsze jest szansa na dropa. Damy sobie chyba spięcie jedno.
O, nawet dwa razy siadło. Dobra, coś nas trafia. W ogóle nawet jeżeli to jest przygoda, mamy nałożone te oko chyba na sobie, chociaż nie wiem, czy to jest oko, czy mam założone, to i tak sporo nas bije, prawie po 300. Dobra, uwaga, czy coś poleci? No niestety. Trop niepokoju dwa razy, barbarzyńskie buty borsuka i kondycji. No i dobra, widzimy się u Kowala. Dzisiaj mam wrażenie, że poleciało nam bardzo dużo śmieci, ale to sobie zaraz sprawdzimy. Ścięgno tygrysa sprzedajemy, serce upadłego rycerza też sprzedajemy, znak też sprzedajemy. Co my tu jeszcze mamy? Tropy sobie zostawiamy. No i teraz jakieś bronie, naszyjniki, mamy jeden wisior. Mamy bardzo to, ale to bardzo dużo mieczy, jakichś toporków. To oczywiście sprzedajemy. Cyk, cyk, rarka zostawiamy. Barbarzyńskie buty sprzedajemy, to sprzedajemy. To też sprzedajemy u Kowala. No i dobra, i to chyba wszystko. Widzimy się w depo. A w depo, jak to w depo, widzowie. Jesteśmy, słuchajcie, w naszym odcinkowym depozycie. No i co? Będziemy wrzucać. Wielka flasza many 1, glif bakalarski 1, trop trwogi 1, trop lęku 3, inhibitor korundowy mamy już 8 w ogóle. Średnia flasza zręczności, trop niepokoju. No i teraz przechodzimy do driftów. Mamy subdrift Anny 270k warty chyba, więc mało. Ale to nic się nie dzieje, bo tutaj mamy Sidun. W ogóle nie wiem, nie sprawdzałem, po ile ten Sidun chodzi, a wypadałoby też sprawdzić, więc zaraz sobie sprawdzimy. No i mamy Lysmary. Lysmary raczej Sidun nie są drogie, ale sobie zobaczmy jeszcze. Ile kosztuje Sidun? O, 1,5 miliona, widzowie, to moim zdaniem nie jest najgorzej, co nie? I Lysmary jeszcze zobaczymy. Lysmary. 1 600 000, widzowie, to nie ma tragedii. Ważne, że był mój pierwszy w ogóle w życiu w Broken Ranksie chyba double drop, czyli podwójny drop. No i mamy jakieś pieniążki, dzisiaj mało, bo mało skrzynek otwierałem, 225k, w sumie 5 milionów prawie mamy. No i tak, widzowie, wygląda depozycik, coś tam powoli zbieramy, coś uzupełniamy, tak? No i dobra, widzowie, to na tyle w tym odcinku, ja dziękuję, że dotrwałeś do tego momentu, dotrwałaś. Pozdrawiam cię serdecznie, serduszko dla ciebie. No i co, widzimy się w kolejnym odcineczku. Siema, yo i cześć.